Siemano, ja jestem S T R dwadzieścia osiem i jak widzicie, kupujemy ofertę Smoczy Rycerz Jessie. Po prostu już dzisiaj był film na kanale, na pewno wiecie, że na nią polowałem, ale po-, postanowiłem, że sobie kupię kartę Google Play za dwadzieścia złotych, ponieważ nie będę, yy, czekał, yy, na ten, yy, na jednego gema, no bo to byłoby po prostu głupie. Yy, no i to co, kupujemy. Najlepsza animacja w Brawl Stars. <laughs> Bardzo piękny skin. Na pewno sobie zmienię teraz. No piękny, piękny ten skin. Yy, no i tak. Jutro oczywiście będzie filmik. Tak, żeby, żebyście się zapoznali z, Brawl, z grą Brawl Stars. I, i oczywiście jutro nagram filmik. I, i po, pojutrze będzie kolejny film. No jak widzimy, bardzo jest piękny ten skin. No nie można powiedzieć, że nie jest. No, mm, nawet można zobaczyć, że ten smok to jest też piękny bardzo. Ja już w poprzednim filmie wam go pokazywałem, no jest śliczny. Chyba mi nikt nie powie, że nie. Mi możecie napisać w komentarzach, mm, czy wam się podoba. I od zera do dziesięciu możecie go ocenić. Taka ankieta, tylko że w komentarzu. No, no i bardzo mi się podoba, na pewno będę z niego korzystał. No i co? I Supercell, dodawaj nowe skiny, jakieś przeceny rób. Mam pięćdziesiąt dziewięć gemów, a często były takie em, różne przeceny na pięćdziesiąt dziewięć. Na przykład kiedyś była przecena y, z, z króliczkiem Penny na pięćdziesiąt dziewięć, a jak widzicie, ja teraz mam pięćdziesiąt dziewięć, więc Supercell, proszę cię, zrób to, ponieważ hmm, chyba chcę, żebyśmy więcej grali. To no ogólnie bardzo jest piękny ten skin, na pewno będę go używał. No, mm, no jest piękny, piękny jest, po prostu się strasznie nim podjarałem. No naprawdę. Y, oczy-, dzisiaj oczywiście sobie wbiję tysiąc, dwa tysiące czterysta, ponieważ mogę. No jest piękny, piękny. No, a ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć.